Drodzy panowie, zwracam się do was w bardzo, bardzo trudnej sprawie, która od wiek wieków pochłania męskie umysły, ale jest zupełnie źle przedstawiona. Ponieważ my, mężczyźni, pragniemy zrozumieć kobietę. My robimy wszystko, żeby kobietę zrozumieć. My się staramy. Wkładamy wszelki możliwy wysiłek, żeby zrozumieć kobietę. Do tego stopnia, że jest słynna taka historia, jak facet znalazł lampę Aladyna, potarł z lampy Aladyna, wyłonił się duch i mówi: z wdzięczności zrobię dla ciebie co chcesz. On mówi: wiesz co, ja się boję pływać, a chciałbym dostać się na Hawaje. Wybuduj taką autostradę, że mógł na Hawaje pojechać samochodem. Ten dżin z lampy się załamał i mówi: kochany, wiesz ile to tysięcy ton betonu, ile to milionów godzin pracy, nie ma czegoś prostszego? No mówi: dobra, niech będzie coś prostszego. Chciałbym zrozumieć kobietę. A dżin się pyta, a ta autostrada to ma być dwupasmowa czy trzypasmowa? I kochani, i dlatego uważam, że podejście do tematu zrozumieć kobietę jest zupełnie fałszywym, ponieważ nie jest możliwe zrozumieć kobiety. Nie jest to możliwe, to jest po prostu nieprawdopodobne, ale istnieje szansa, że można dojść z kobietą do ładu. Nie jest to proste oczywiście, ale jest możliwe, jest w granicach możliwości przeciętnego faceta. I tu chodzi o to, żeby dołożyć wszelkich starań, nie żeby zrozumieć kobietę, należy dołożyć wszelkich starań, żeby ta kobieta nas zrozumiała, a to jest całkiem możliwe. To nie jest może proste, ale kobieta może nas rozumieć, może nas nawet zaakceptować, co jest dużo mniej prawdopodobne, ale jest w stanie nas zrozumieć, a jak nas zrozumie, to może nawet zaakceptować. A jak zrozumie i zaakceptuje, to nawet jest w stanie pokochać. I dlatego, drodzy panowie, apel do was: dajcie się kobietom zrozumieć. Pozwólcie, żeby te kobiety popatrzyły na was jak na ludzi. Po prostu otwórzcie się. Otwórzcie się przed kobietami. Pokażcie swoje wnętrze. Może ono nie jest najpiękniejsze, ale jak pokażecie, to może nawet znajdzie się taka, która się zakocha. Życzę wam.